Dzisiaj poniedziałek, Międzynarodowy Dzień Klatki. Nie ma już miejsca na siłowni, także pozostał nam pokój babci. Daj Seweryn, jeszcze 5. Pierwszym ćwiczeniem jest pompka w wersji damskiej. Punkt podparcia na kolanach, miednica podwinięta, brzuch spięty, łopatki ściągnięte i wykonujemy zejście w dół. Pamiętamy, żeby ręce były szerzej niż barki. A teraz przechodzimy do wersji trudniejszej. W tej wersji pompki poduszka nam nie będzie potrzebna. Pamiętamy jednak, żeby miednica była podwinięta, brzuch spięty, łopatki ściągnięte, głowa była przedłużeniem kręgosłupa i wykonujemy zejście w dół.
I kolejny wariant pompki, tym razem dłonie są ułożone trochę wyżej niż stopy. W tym ćwiczeniu trochę inaczej angażujemy klatkę piersiową, ponieważ pracuje głównie jej górna część. I na koniec wybraliśmy jeszcze rozpiętki w leżeniu na plecach. Do tego wykorzystamy dwie butelki napełnione wodą. Tak jak widać, Dawid leży na plecach. <clears throat> Uniesione butelki przed sobą na wysokości mostka. Ruch polega na odwodzeniu w stawie ramiennym, praktycznie do dotknięcia, dosłownie dotknięcia podłogi i z powrotem wracamy, łączymy butelki nad mostkiem. Jest to ćwiczenie, które bardzo fajnie angażuje nam boczne aktony klatki piersiowej. I tutaj możecie wykonać trochę więcej powtórzeń, nawet około 20-30. Zdróweczko. Nasze klaty przećwiczone, a my mamy dla Was mały konkurs. Piszcie komentarze, Dawid.
A najlepszy komentarz pod naszym filmem zostanie nagrodzony akcesoriami firmy Trek.
Piona.
Cześć!